Płyniemy rowerem. Ciach. Ciach. Słuchajcie, pogoda. Tylko tam na te fontany, bo one e, co chwila tak do góry wyszczelują.
A, to kierownica to nie działa.
Tam. Nie działa kierownica?
Nie, to jest kit.
W kit.
Tu jest kierownica prawidłowa.
<laughs> Tu jest kierownica. Ah, ha, ha, ha. Pogodę mamy za, za je fajną. Uplamiłam sobie spodnie tłuszczem, bo mi się nie chce ten. Pięknie.
Nie chce ci się teges?
No i co, naokoło płyniemy, tak? O, może tak po tym płyńmy.
Po brzegu?
No, żeby, wiesz, zrobić kółko tu naokoło jeziora. Myślisz tak, czy nie? Nie tak jak ja.
No, mogę tak ci...
Możesz tak myśleć jak ja?
Mogę.
Odpływamy. Zobaczcie, jak wystrzeliły fontanny. Fajne to jest, nie?
No. No, tak pomału to mogłem spedałować pomału.
Pomalutku? Dobra, pedałuję pomalutku. <laughs> Panie kapitanie, na zagranicę.
Jest?
Tam, na zagranicę lecimy. Na Dominikanę tam. <laughs> Lewa na, nie, prawa na burt. Lecimy, bliżej. Bratać się z tubylcami. Bo w ogóle rozmawiałam z panią, to yy, od Bożego Ciała rusza cały sezon, wiesz? Puszczają baseny i w ogóle. Także jak ktoś ma ochotę zobaczyć, jak tu fajnie jest.
To już jakaś pani pracuje nad tym.
Tak, tak. No Boże Ciało to za chwilę w sumie jest. Miesiąc i zaraz będzie. Już tak, żeby była pewna pogoda. Panie kapitanie, bo się zderzamy z fontanną. Kręć, człowieku, kręć. Bo nas, nas nasika ta fontanna zaraz. <laughs> Do brzegu!
Panie kapitanie!
Panie kapitanie, nie umiesz takiego głosu zrobić jak ja. Ha, ha. Dobiliśmy do brzegu. Łukanio mnie wciąga. Teraz stąd wychodzę. Wychodzimy. Co, Łukaniu, robisz? A, wykładasz grilla?
Wkładam, żeby nie było, wiesz co?
No.
Wiesz co, żeby nie było?
Wiem, żeby brudne nie było. Zobaczcie, jak oczywiście bateria mi siadła, to wiadomo. Ale zobaczcie, jak się wykłada tym amelinium, to jest jak nowy grill. No, prawie nowy.
Nówka sztuka.
<laughs> Nówka sztuka, nieśmigany. Idę po chipsy. Idziemy po chipsy, po takosy.
Mała rzecz, a cieszy. Wiecie, jak mnie to cieszy? To mój nowatorski sposób na uchronienie grilla od smoły. <laughs> Takie, mała rzecz cieszy. Słuchajcie, to znowu ja. <laughs> Ksenka wam pokazała te urządzonka tutaj, tak? Jak to wyglądają. Ja wam teraz pokażę, bo przyszło nam temacik taki do laptopa. Chcemy sobie gdzieś tutaj oglądać fajnie filmiki, żeby zamocować laptopa. Nie wiem, albo to będzie tu, zobaczymy jak ta ściana, czy jest ona mocna tutaj, czy nie. Ale myślę, że albo tu, albo tam gdzieś. Ale zobaczymy, co nam przyszło w ogóle. Ostrożnie z tym nożem, bo ostatnio przedziurawiłem sobie yy, torb, jak otwierałem pojemniczek, jak otwierałem pojemniczek z tym. Yy, słuchajcie, z tymi śledziami wkręcanymi. Mogę tu troszeczkę tak zrobić, o, żebyście mnie widzieli. Takie a la studio sobie zrobiłem, co? <laughs> No, także tu jest derka, tu jest równo, tu jest ładnie. O, pyk, pyk. Dobra, dobre, dobre. I otwieramy ten temacik. Zobaczymy. Teraz znowu nie widać temacika, dobra. No. Współpracuj, maleńka. O, teraz będzie widać może. O, widać. Mnie widać? Temat widać? Widać. Dobra, to jedziemy. Otwieramy to. Tak jak mówię, jak te śledzie ostatnio wyciągałem, to kurczę, przeciąłem sobie tą torbę. O. Przeciąłem sobie tą torbę, yy, ten pokrowiec na te, śledzi, na te śledziki, śledziki. No i tak to wygląda. Pyk. Kurno. A gdzie to ramię jest? Jeszcze tu jakieś ramię powinno być chyba. Ojej. Także zrobiliśmy się, słuchajcie, w konia, e, dlatego że mm, nie mamy tego, tej łapy do tyłu. Nie wiem, co my tu zamówiliśmy. Tylko zamówiliśmy to, a tej łapy nie ma. Nie wiem, coś tutaj pogmatwało się. Muszę sprawdzić to zamówienie, co ja zamówiłem w ogóle. No zobaczcie, tu jest narysowane niby, że jest to ramię. Przykręca się, a tego ramienia tutaj nie mam w pudełku. Nie wiem, o co biega.
Ogórkowa jest i golonka.
Wczoraj miałeś ogórkową.
Ale był, za, był zbyt zakiszony ogór.
Ty, jaki ja jestem czerwony, opaliłem się.
Nie, przepity jesteś.
Zoba, zo, zo, zoba, zoba, jakie jedzenie. To jest jelonek, Becia?
Nie.
Nie, moja polędwica wołowa, Tomasza jest jelonek.
A to? Jelonek. A rogów nie ma.
Jest mit, mit kapusta. I rogi ma bycia.
Jelonek jakoś mniej fajny.
Modro kapusta. To jest ładne bardzo.
Młody.
Tak, tak.
Golona.
Golona, robię fotę golonia.
Bez golony dzień stracony.
Nie no, ale muszę wam powiedzieć, że stek jest serio pycha.
Ładnie podane wszystko.
I tu jest schaboszczak.
Dobre, dobre, dobre restauracji wyszukanie była
Z drużyny piłkarskiej świat według Wandy.
A to on taki krzywy ten talerz właśnie, tak dziwnie.
To ty może do tego Greja weź poszedł do roboty.
Powiedz parę słów do kamery.
Parę słów do kamery.
Bardzo dobrze.
A co ja mam powiedzieć?
No jesteś na swoim kanale, to nie wiesz?
Dzień dobry wszystkim. <laughs>
Dzień dobry T V N.
Dzień dobry T V P. Dzień dobry T V P.
Nie, z T V P jest co innego.
A co?
Też, no jak mówią.
Nie, no jest Dzień dobry T V N i mają podobny program.
Jest. Yy...
Paweł, ty wiesz może?
A, jakieś pytanie na śniadanie.
Pytanie na... O, wygrałaś wycieczkę.
Tak.
Do kampera. Do, do przyczepy.
Yy, w czym bierzemy udział? Słucham.
W podchodach. Jeszcze minuta. Minuta i dostajemy tutaj tą pakiet i startujemy.
A, pakiet startowy.
Proszę bardzo.
Pakiet startowy.
Szybko.
Chodźcie!
Cikamy.
Dawaj to!
Tutaj.
Moje!
Tak, podchody. Przed wami ekscytująca gra rodzina podchody.
No chodźcie, pomóżcie tu.
Otrzymują pięć kopert, w których znajdują się zadania i zagadki. Musicie rozwiązać je wszystkie. Na czym polega gra? Gracie drużynowo. W każdej kopercie jest inne zadanie.
Wykonujcie.
Otwieraj, Beata.
Wykonujcie zadanie. Otwieraj. Ty otwieraj pierwszą kopertę. Eee, wykonujcie zadania w całości. Jeśli zadanie zostanie wykonane i nie będzie musi, nie będziecie...
Tylko niech kupiła wersji inne.
Ej, one mają T, A, B, C, D, E.
A, to weź patrz, Beatka.
Po, po, po kolei. Czyli najpierw jedzie.
Ani nigdzie, jeśli zadanie zostanie wykonane, nie będziecie musieli już nic z nim robić, ani nigdzie iść, otwórzcie kolejną kopertę. Jedną kopertę możemy tylko otwierać.
No to zaczynamy, jedno mamy.
No.
Aby odgadnąć hasło, udaj się do swojego kampera i spójrz na wewnętrzną stronę kartki, którą wystawiłeś za szybę. Tam popro... Jezu, my nic nie... Nie wolno oszukiwać, nie?
Dawaj, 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 dawaj.
Co trzeba było dać za, za szybę?
A wy żeście już to zrobili? Mm, co to?
Ja nie mam nic za szybę.
Nie, to taka z numerem rejestracyjnym.
Ja mam w tym.
Ej, no to musimy iść pod ten.
Lecę.
Dobra, lecimy do kampera.
No lecimy do kampera.
Ej, szybko, chodźcie.
A to jest na czas?
A tak!
No tak.
Tak, na czas to jest. Chodźcie, chodźcie.
I nie oszukujemy, żeby nie było.
I tak po kolei, a co rozwiążecie?
Ej, bo mi się stek już wrócił.
Wy ukończycie podchody, biegnijcie na recepcję campingu, aby zapisać swój czas. Ej, bo to na czas jest!
No dlatego ona nam to dała o równe pięćdziesiąt.
No dawaj, lecimy.
Jezu, Kanio! To już ja się nażarła.
Kartkę proszę. Ty, no to jest ta kartka.
Ale zobacz, tu pisze, pomyśl, o co może chodzić z tymi liczbami.
Z którymi liczbami?
I czemu tu jest G?
Tam po, po poprawnym uzupełnieniu znajdziesz podpowiedź.
Numer rejestracyjny, molo, liczba osób pięćdziesiąt jeden. To jest ta kartka za szybę, co się wkłada?
Macie?
No, tam po poprawnym uzupełnieniu znajdziesz podpowiedź, gdzie musisz dotrzeć.
No co? Aby odgadnąć to.
Udaj się do swojego kampera i spójrz na wewnętrzną stronę kartki, którą wystaje za szybę.
Ty, to fajne jest.
To jest ta kartka w ogóle? Za szybę?
Tak.
Tak.
Tak. Wewnętrzna strona.
Wewnętrzną?
To to.
Tu.
Doba trwa.
Ej.
Jezu, to ciężkie jest.
Wspaniale, teraz uda się w to miejsce szukać. I co?
G.
Ej, dlaczego tu jest G?
Czekaj. Rozwiąż hasło. Raz, dwa, trzy.
Ale tu są te numery po coś.
Dziewięć.
Te numery są po coś.
Dziewięć.
G. Znajdź jakiś wyraz z literką G może.
Camping. K, M, P, I, N, G.
A to i to?
To coś będzie.
Camping.
Małpa.
Nie.
C.
K, A, M, P, I, N. Nie. Tak, G.
G.
Camping.
A co to jest te dwa i sto czterdzieści sześć?
Kurna.
O Jezu, i co nie ten?
A po co na to patrzysz?
camping.
Dwa, najpierw tu jest A. A.
A. Wpisujcie A. Dajcie.
pięć, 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 jeden, pięć, dwa, pięć, trzy, pięć, cztery, pięć, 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 sześć, pięć, siedem, pięć, osiem, pięć, dziewięć, sześć, sześć, jeden, sześć, dwa, sześć, trzy, sześć, cztery, sześć, pięć, sześć, osiem, sześć, dziewięć,
sześć, siedem, a sześć, siedem jakie było?
sześć, dziewięć, B.
Kemy, kamby.
A, czyli to nie jest, i to będzie
Sprawdzałyście te.
No nie.
Chyba że źle policzyłyście coś.
Kambodża.
Ej, po, ponumeruj te, te, te może.
sześćdziesiąt. Czekaj, tu było sześćdziesiąt siedem.
Będzie łatwiej.
E, R.
Cymbergaj, widziałem ten Cymbergaj gdzieś.
Ale je, nie pasuje.
Gaj,
Przy hotelu.
Tak.
dobrze!
Gaj. A gdzie jest symbol?
Ej, ale jest, gdzie jest ten Cymbergaj? Bierz długopis.
Yy, wiem gdzie, przy molo. Yy, przy budynku.
Zamknij to i lecimy. Cymbergaj.
No.
Dobra, lecimy. Bo to wszyscy musimy lecieć.
No.
Chodźcie.
A gdzie Barteczko? Zabierzcie Barteczko.
A ju jest.
Co tam ma być? E, na wskazówka.
Eee, no.
Wskazówka tam ma być.
Kurwa. A jeśli my się wkręcili.
Dawaj, po kolei.
Eee, teraz będzie B, nie?
Tak. Kamień z napisem. Dobra, dalej.
Ja bym tu napisała, że będzie love.
No, dobra, dawaj.
A dlaczego lowe?
Skąd wiesz, że
Tak myślimy.
Bo kamień z napisem love.
Aha.
No.
A nie podpowiadajmy.
Udaj się do miejsca, gdzie znajduje się duża truskawkowa serpentyna.
Turkusowa serpentyna, tam.
A. No, dobra, lecimy.
Zjeżdżalnia.
Emocje, po prostu emocje.
Aby wykonać to zadanie, musicie rozwiązać równanie. Nie będzie to jednak takie proste, jak mogłoby się wydawać. Przed wami pięć różnych zagadek.
Ich rozwiązania należy wpisać poniżej, a następnie podsumować. Poprawny wynik jest gwarancją wykonania zadania, ale to nie wszystko. Weźcie w ręce mapki i podążajcie za zaznaczonymi na niej punktami.
No to już zrobiliśmy to.
Tam szukajcie niebieskich kartek z zagadkami.
Niebieskich kartek.
To już mamy jedno, to jest to, co rozwiązaliśmy przez przypadek.
Już były.
No.
No.
Taka mapa.
Mapa.
No to to, to jest ta mapa?
No, no.
Tu są pokazane miejsca.
Tu jakiś tu.
Ale co to jest w ogóle? Mapa czego?
Recepcja.
Dobra, to mamy.
To tu jest dziewięć. Tu jest dziewięć numer.
To mamy. A tu zero, a tu zero.
Tu było.
Tu zero,
Tu zero.
Tu
dziewięć, zero.
No to wpisujcie, tu już wiem, gdzie to wpisać w takim razie.
jeszcze nie byliśmy.
To wpisujcie.
Ale tu jeszcze nie byliśmy. Na końcu tej...
Czekaj, co tu, a tu co mamy?
Nie byliśmy. I tamci
Tu było
To...
tam byli. I jedź,
dziewięć, nie?
A co tam jest? Co tam jest?
jedź tu.
A co tam
Tu jest
Jedź
może być?
zero.
na
Wyraz jakiś?
Taka
altanę.
Zagadka, nie.
niebieska kartka chyba.
Niebieska kartka taka jak ósemki.
Kartka z zadaniem.
Z zadaniem.
Yy, to jest ta antresola ratunkowa. Idziemy, bo musimy wszyscy...
I jak nam nie wyjdzie, to bierzemy koło raz.
No tak, słuchamy cię. Ej, nie korzystamy z tego koła.
Nie.
Nie, korzystamy z koła ratunkowego.
Nie.
Nie?
Nie korzystamy.
Jak powie, że jest źle, to wtedy skorzystamy.
Dobra, to tak, na cwaniaku.
No, tak.
Chodź.
Nie korzystamy z żadnego koła.
Dobra, chodźcie.
No.
Musimy wszyscy być. Chodź.
No i...
To są te wyrazy. Co było?
To słyszałam normalnie. Yy, tylko tutaj, u was. Dziewięć.
Dziewięć ósemek.
Tak. Mamy?
Yy, wiem, wiem, te szóstki, ósemki.
Tak.
No.
No i to wszystko.
Okej, ale jeszcze nie wszystko.
Nie, jeszcze nie.
Dlaczego?
Bo jeszcze tu.
Jeszcze mieliście coś zrobić. Na telefonie coś jeszcze miało być zrobione.
Co?
Nie ma, nie mamy takiego zadania.
Nie, nie. Jezu. No, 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 no.
Zdjęcie?
Zdjęcie. No.
Kamienia!
Nie. Nie.
To ja nie wiem. Kurwa, nablambodziłam tymi.
Jakie jesteśmy zmęczeni, o bo...
Ej, to nawet nie jest kłamstwo.
Zmęczona jestem tym bieganiem.
A, a wygrałaś?
pięćdziesiąt minut biegałyśmy, biegaliśmy. Nie wiadomo, za godzinę będą wyniki.
Ale satysfakcja jest.
Pokaż mi. Za, go, za godzinę będą, słuchajcie, wyniki. A teraz czekamy, bo jesteśmy zmęczeni. pięćdziesiąt minut tak biegałyśmy. Ale wszystko rozwiązałyśmy, tylko nie...
Ponad pięćdziesiąt trzy minuty.
Tak, tylko nie wiadomo, czy dobrze, nie?
Najważniejsze, że trzydzieści sekund przed wszystkimi.
Tak.
No.
Tak, jeszcze nie wiadomo.
Dobry, dobry rezultat.
No. Także czekamy na wyniki, słuchajcie.
Witamy wszystkich serdecznie. Nadszedł czas na wyniki. Wszyscy ci, którzy brali udział w naszych konkurencjach, na pewno tutaj z niecierpliwością już czekają na to, kto zwyciężył, kto zajął drugie miejsce, a kto trzecie. Zdążyły do siebie dojść, już zdążyły złapać oddech, bo niektórzy przychodzili na recepcję bardzo czerwoni, ale to było bardzo super. Okej, zaczynamy. Pierwsze miejsce z najkrótszym czasem
Trzymaj.
Już to nie my, to
trzydziestu dziewięciu minut
No, a my mieliśmy czterdzieści siedem.
zdobywa drużyna, która nazwała się Inżynierowie.
Brawo!
Drugie miejsce z bardzo imponującym czasem czterdziestu dwóch minut zdobywa rodzina Świata według Bandi!
No jak my to policzymy?
Zapraszamy na podium!
Ale ty, ty też i ja też, tak w ogóle. A to nagrywa?
Tak.
Ej, a my?
Wy teraz!
No daj tą kamerkę ci Chodź, chodź.
Daj, Mario nam kręci!
A!
Chodź, Magda! To jest nasza drużyna!
Rodzina!
Rodzina!
Trwają gratulacje międzydrużynowe, ale teraz nadszedł czas na trzecie miejsce. Trzecie miejsce z czasem czterdzieści cztery minut zdobywa drużyna Najszybsze!
O, proszę.
Brawo! Prosimy, aby jeszcze nie schodzić z podium, bo to jeszcze nie jest koniec na dzisiaj niespodzianek. Oprócz tego, że wyłoniliśmy trzy najszybsze drużyny, nie mogłyśmy pozostać obojętne wobec wszystkich pozostałych drużyn, które brały udział. Widziałyśmy, ile daliście z siebie zapału. Dlatego prosimy do nas po odbiór nagrody Sweet Family! Zapraszamy do nas drużynę, która nazwała się Dziewczyny!
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą!
Kim jesteś?
Jesteś zwycięzcą!
Tak!
Proszę spojrzeć, drodzy Państwo, czy to nie wygląda imponująco? Gratulacje dla wszystkich! Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Wszystkim serdecznie gratulujemy, dziękujemy, że wzięliście udział w naszych konkurencjach. To naprawdę bardzo dużo dla nas znaczy. Mamy nadzieję, że świetnie się podczas tych konkurencji bawiliście. A teraz, no zapraszamy do zabawy. Gratulacje!
A pomagał nam nagrywać
Mario!
A dziękujemy ci.
Jeszcze, szanowni Państwo, ważna informacja.
Wygraliśmy!